Cześć, jestem Wiktor Franko, jestem fotografem. Na co dzień mieszkam i pracuję w Warszawie, a jestem dzisiaj tutaj w tym miejscu, ponieważ chciałem Wam pokazać moją ulubioną przestrzeń. Miejsce jest punktem wyjścia do mojej fotografii. Bardzo często jest początkiem historii. To ono wraz ze specyficznym światłem tworzy atmosferę i klimat zdjęć. Moim światem w fotografii jest świat przyrody i natury. Otwarta przestrzeń to jest coś, co całkowicie ze mną rezonuje, przez co po prostu rezonuje również z moimi fotografiami. Kiedy 5 lat temu przeprowadzałem się do Warszawy, bardzo szybko zorientowałem się, że brakuje mi częstego przebywania w naturze. Wtedy trafiłem też na plażę znajdującą się na wysokości Wilanowa, tuż za Wałem Zawadowskim. Rozległe, piękne miejsce, które zapewniło mi to, czego dokładnie potrzebowałem. Wyciszenie, przebywanie w naturze, trochę dzikości, swobody i ciszy. Za każdym razem, kiedy tu przyjeżdżam i przechodzę przez wał, mam wrażenie, że jakbym przenosił się trochę do innego świata. Zmienia się powietrze, zmienia się atmosfera, zmienia się światło. Ta przestrzeń jest zupełnie inna niż otaczające ją miasto. Najlepiej fotografuje się miejsca, które są nam bliskie, które współgrają z nami. Wtedy atmosfera, jaką uzyskujemy na zdjęciach, tak naprawdę odpowiada temu, co nosimy w sobie. I dzięki temu, fotografując w tych miejscach, tak naprawdę opowiadam historię o samych nas.
Fuji X-S10 to aparat, z którym praktycznie rozpocząłem swoją przygodę z filmowaniem. To, co mi się w nim spodobało, to zdecydowanie jego ergonomia, niewielkie rozmiary. Kolejną funkcją, która była dla mnie ważna, to była stabilizacja obrazu. Praktycznie wszystkie ujęcia mogłem wykonać z ręki, nawet te ujęcia pejzażowe, panoramiczne. To okazało się naprawdę bardzo przydatne.